Cześć, witajcie moi drodzy. Słuchajcie, dostaję od was sporo informacji, sporo wiadomości typu, ogólnie to czytam w komentarzach, dużo takich wypowiedzi specjalistów pod filmikiem ze strajków, że e, dlaczego nie zrobicie tak jak na strajkach we Francji czy w Niemczech, że tam e, pługi opuścić, drogę zaorać, albo do McDonalda jakiś, jakiś gnój e, wsypać. Moi drodzy, jakiś, jakąś gnojowicę wlać. Moi drodzy, żyjemy w, w kraju, w którym już samo organizowanie strajków, protestów jest uważane za coś praktycznie e, równego z przestępstwem, a co dopiero jakby zrobić u nas w Polsce takie właśnie e, takie zamieszki. Więc ja uważam osobiście, że e, niestety, ale żyjemy w kraju, w kraju policyjnym, która policja to nie dopuszcza do tego, żeby się ludzie zebrali w jednym miejscu i nie podali przyczyny policji tego, że się zbierają, tak? Także do, dokładny przykład mieliśmy na, na proteście w Lipsku, kiedy to przyjechał jakiś wyższy rangą funkcjonariusz z Radomia i kazał, nakazał policjantom sprawdzanie stanów technicznych, czego nie mogli w ogóle robić na postoju, na parkingu, oraz legitymowanie osób zebranych. Także słuchajcie, żyjemy w, no, w takim kraju, w jakim żyjemy i absolutnie na pewno takie, takie pomysły jak we Francji, no to nie, to u nas, u nas, u nas, moi drodzy, to się, to się tego się nie da zrealizować. Słuchajcie, bardzo chciałem podziękować w imieniu nie, i swoim oraz innych rolników, że było, no spore było zainteresowanie tymi, tym, tymi, tym, tymi właśnie protestami. I chciałbym zaznaczyć, że to nie koniec. Na pewno będą kolejne. To tylko kwestia czasu niedługiego, a na pewno taka informacja zostanie pode-, po, po, podjęta, po, taka informacja zostanie dodana. Słuchajcie, Powiat Opolski ma stronę, fanpage na Facebooku, na którym to będą e, e, właśnie takie informacje podawane, także link wklejam Wam w opisie. Moi drodzy, coś o przedłużce, bo obiecałem Wam, że e, nagram Wam e, moje wrażenia. Tnę już tą przedłużką jakiś czas. Dokupiłem do mojego sekatora drugie ostrze, które tutaj widzicie. To nie jest oryginalne ostrze, bo w tym sekatorze miałem standard, a to jest medium, które tnie gałęzie praktycznie do pięciu centymetrów. Także jest to bardzo, bardzo mi to ułatwia sprawę, jeśli chodzi o cięcie grubych gałęzi, bo Sekatorem, jak weźmiemy do góry, jak mamy bardzo grubą, nie jesteśmy w stanie, moi drodzy, nie jesteśmy w stanie docisnąć sekatora ręką. Dlatego ostrze musi być troszkę większe, żeby była możliwość cięcia bez siły. Czyli przykładamy, naciskamy, ciach i już jest. Przedłużka, yy, słuchajcie, metr dwadzieścia z ruchomym włącz-, włączaniem i za-, wyłączaniem, załączaniem, czyli ruchomy spust mam w lewej ręce. Ja jestem miło zaskoczony tym, że ta przedłużka, kurde, mi się dobrze z nią tnie po prostu. No zobaczcie. Ostrze tnie troszkę wolniej od standardowego, bo musi zrobić dłuższy ruch. Na przekładni ma więcej zębatów. Słuchajcie, zaleta. Zaleta tego, tej przedłużki jest taka, że ja mogę, zobaczcie, jedną ręką, dwiema rękami. Ja, ja na ponad trzy metry sobie tu dostaję.
No jak to?
Fajnie, tamtej strony. Ważną, e, ważną zaletą jest też to, że jak mam odrosty na dole, to ja po prostu bez chylania się. Do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół. Słuchajcie, mam możliwość jeszcze założenia tu jeszcze jednego ostrza. Kurde, nie chcę, żeby to wyszło jak jakaś reklama, trochę to tak wygląda, nie? Ale nie, to jest po prostu moja opinia. Jest jeszcze jedno ostrze, które tnie do sześciu centymetrów. Yy, nazywa się to ostrze Maxi. Nie, nawet się nie pytam, ile kosztuje, ale chyba około siedmiu stówek to Maxi kosztuje. No i to Maxi to już mamy, mamy, no powiem wam, że no o takie kurde grube to by szły tym Maxi. Idealne do czereśni. A to jest, yy, to sprawdza się, jeśli chodzi o to sprawdza się, jeśli chodzi o takie właśnie stare kwatery, no bo wiadomo, tych nowych kwater nie będziemy ciąć takim sekatorem.
Jakie? Tu się idzie zabić. Muszę najpierw się dokopać.
Love you, I love you.
E, także tak ma być.
Co?
Tak ma być właśnie.
A to?
No to tak. I tak. Słuchajcie. Ja przechodzę najpierw jedną stroną. E, tnę jedną stronę, bo tnę sam, a później wracam się następną stroną od słupka do słupka i taki rządek trzysta sześćdziesiąt metrów, metrów jeden, schodzi mi się dwa dni, żeby obciąć. Także jest zabawy, ale myślę, że efekt jest zadowalający. Jeszcze raz trzymajcie się i cześć.